Marek Łakowski, dzień dobry Państwu. Dzisiaj gościem w sieci jest pani Małgorzata Wrońska. Dzień dobry pani.
Dzień dobry.
Pani Małgorzata Wrońska jest dyrektorem pierwszego społecznego liceum ogólnokształcącego imienia Zbigniewa Herberta Społeczne Towarzystwo Oświatowe w Częstochowie. Uf, dotarłem do końca. Strasznie długa nazwa.
Bardzo długa nazwa, faktycznie.
Ten, kto robi pieczątki dla szkoły, to się cieszy pewnie, bo dobrze zarobi.
Cieszy się. Na szczęście pieczątki robimy bardzo rzadko.
<laughs> Dobrze, 20 września wasze liceum będzie obchodzić jubileusz 35-lecia. I tutaj coś mi trochę się nie zgadza, bo z tego co ja pamiętam, to Zbigniew Herbert zmarł 27 lat temu, a państwo obchodzicie 35-lecie. Czy to oznacza, że nie od początku mieliście tego patrona?
Tak, na początku nasze liceum nie miało w ogóle nazwy. Posługiwaliśmy się tylko i wyłącznie nazwą własną, czyli pierwszym społecznym liceum ogólnokształcącym. Imię naszego patrona przyjęliśmy dopiero w 2002 roku.
Czyli 5 lat po śmierci, wtedy, kiedy można już, tak?
Tak jest. Tak.
Bo takie są chyba przepisy.
Tak.
I od początku byliście państwo przy Rejtana, czy jeszcze gdzieś wcześniej ta siedziba?
No, nasze początki były trudne. Szukaliśmy swojego miejsca. Pierwsze 4 miesiące działaliśmy przy ulicy Krakowskiej. Wynajmowaliśmy dwie sale od Centrum Kształcenia Ustawicznego. Po 4 miesiącach przenieśliśmy się do domu katechetycznego na ulicy Wysokiej przy kościele Świętego Antoniego.
Antoniego, tak.
Tak. Dopiero w 1995 roku dzięki ówczesnym władzom miasta otrzymaliśmy budynek przy ulicy Rejtana. Budynek wymagał gruntownego remontu, dlatego że tam mieściło się początkowo przedszkole. Budynek był wybudowany w 1952 roku i od tego czasu nie był w ogóle remontowany, więc potrzebował bardzo dużego wkładu finansowego, żeby go dostosować do młodzieży szkolnej.
Nie będę pytać o wkład finansowy, skąd pieniądze, ale zapytam STO. To jest Społeczne Towarzystwo Oświatowe.
Tak.
Cóż to za ciało oświatowe?
No to jest taka organizacja, która zrzesza ludzi, którzy mają bardzo dużo pomysłów i którzy chcą zmieniać edukację polską.
Rzesza ludzi czy rzesza placówki?
I zrzesza placówki oczywiście, tak.
I placówki też. Mhm.
Idea szkół STO-skich i samego STO była w czasach, kiedy następowała transformacja gospodarki Polski i młodzi ludzie chcieli innej szkoły, chcieli przełamać monopol władzy państwowej nad placówkami oświatowymi i chcieli takiej szkoły demokratycznej, wolnej i typowo społecznej. I wtedy powstała ta właśnie idea.
Początkowo było niewiele szkół, które do niej przystąpiły, teraz jest już ich ponad 100.
Mhm. No, skrót zobowiązuje.
Także rozwijamy się, tak, skrót zobowiązuje.
Tak, STO 100. Dobrze, zapytam teraz o patrona Zbigniew Herbert. To nie jest łatwy patron. Skąd akurat taki patron? Czy to ktoś tam bardzo lubił Herberta i czy to było jakieś takie społeczne wezwanie, jakieś głosowanie i taki wybór?
No właśnie, tak jak w społecznej szkole było demokratyczne głosowanie.
Mhm. Mhm.
Pomysłów było kilka. Razem z Herbertem konkurowała pani Agnieszka Osiecka i Witold Gombrowicz.
Mhm. Mhm.
Szkoła zdecydowała, uczniowie, nauczyciele, rodzice zdecydowali, że najlepszym patronem, patronem ponadczasowym będzie Zbigniew Herbert.
No to dobrze, to zapytajmy o to młodzież. Jaki wpływ w ogóle na młodzież ma właśnie ten Herbert?
No właśnie, czego on uczy?
Tutaj patrzę na pana Kogito przede wszystkim, tak tutaj, bo to jest charakterystyczne.
Tak. Mhm. Uczy takiego prawdziwego spojrzenia na życie i tego, żeby nie bać się mówić o tym, co się czuje.
Czyli moralności, etyki, przeciwstawiania się złu, jeszcze tam wiele takich rzeczy.
Dokładnie. Tak.
To, co Herbert przedstawiał przecież.
Tak. Dokładnie. To, co Herbert, my to wszystko pielęgnujemy.
Mhm.
Przede wszystkim uczymy naszą młodzież tego, żeby bronić swoich racji siłą argumentów, a nie argumentem siły.
Mhm.
I to jest bardzo ważne, tak? Tego, że...
To trochę bat na siebie szykujecie od uczniów, kochani, trochę bat dla nauczycieli szykujecie, że jeżeli uczeń ma inne zdanie, może wypowiedzieć i dyskutować z nauczycielem?
Słucham? Zawsze, tak.
Może.
Zawsze może dyskutować. I my tego już uczymy nasze najmłodsze dzieci w szkole podstawowej.
Mhm.
Nasza młodzież w liceum to już potrafi dyskutować, tak? Na różne tematy. Broni swojego zdania i to im się przyda właśnie w życiu dorosłym.
Dobrze. To teraz, o ile mnie pamięć nie myli, to państwo po raz chyba kolejny maturę napisali w 100%.
Tak.
Niech pani się pochwali innym dyrektorom, jak to się robi, bo na pewno chętnie by pozyskali taką wiedzę.
No, ciężka praca. Każdy dyrektor o tym wie, że to jest ciężka praca całego zespołu, tak? Wszystkich nauczycieli.
Chemia najlepiej napisana w Częstochowie.
Chemia najlepiej w Częstochowie, pierwsze miejsce. Jesteśmy bardzo dumni, tak.
Matematyka trzecie miejsce.
Tak jest.
Myślę, więc jestem. Pan Kogito znowu się kłania, tak?
Myślę, więc jestem. Tak jest. Tak, i jesteśmy odważni, bo to w tym ostatecznym rachunku najbardziej się liczy, tak jak mówił nasz patron. Praca przede wszystkim to i systematyka. Systematyka i takie spójne, zespołowe działanie, bo na tym też się opiera nasza cała społeczność.
Rozumiem. A nie boi się pani takich zdań? A, bo mała szkoła, małe klasy, to mają większe możliwości. Nauczyciel dociera do większej może nie liczby, tylko bardziej dociera do tych uczniów, bo jeżeli nauczyciel w szkole takiej podstawowej, czy w szkole średniej, nie wiem, Mickiewicz czy Kopernik musi dotrzeć do 30 uczniów, tak u Państwa, nie wiem, 10, 15, jak liczne klasy macie?
Tak, na pewno. No teraz te klasy są troszeczkę bardziej liczne, bo to są klasy 21-osobowe, ale też zdarzają się klasy takie 15-16-osobowe.
Mhm. Mhm.
Tak, to na pewno. To jest bardzo, bardzo ważna rzecz, że pracujemy w małych zespołach i faktycznie indywidualizacja nauczania jest na bardzo wysokim poziomie. My możemy na bieżąco sprawdzać proces edukacyjny dziecka, tak? Na jakim jest etapie i nad czym jeszcze musi popracować.
Praca domowa zadawana, czy wszystko w szkole odrabiane i dziecko wychodzi o 18 godzinie, załóżmy?
Nie. Młodzież kończy zajęcia najpóźniej o godzinie 16.
Mhm.
Są zadania domowe. Tak, trzeba ciężko pracować, żeby osiągnąć sukces.
Mhm. No dobrze, a z czego jeszcze oprócz tej matury w 100% Herbert jest rozpoznawalny tu w Częstochowie, w regionie może?
Przede wszystkim chyba z atmosfery, jaka jest w szkole. My bardzo dbamy o to, żeby być szkołą bardzo przyjazną, tak, samemu uczniowi, ale też rodzicom.
Co znaczy przyjazną, pani dyrektor? Czy to jest tak, bo gdzieś byłem w jakiejś szkole właśnie prywatnej, gdzie uczniowie mówią, proszę pani, dzisiaj nie chcemy się uczyć polskiego, chcemy pograć sobie tam na instrumentach. Dobrze, dzisiaj gramy na instrumentach. Taka jest dowolność, czy jednak jest program?
Nie. No absolutnie nie. Idziemy zgodnie z programem, zgodnie z planem lekcji i nasi uczniowie już od pierwszego przekroczenia progu pierwszego dnia w Herbercie wiedzą, że przygotowują się do matury. To
Mhm.
nie ma tutaj żadnej innej możliwości, żeby prowadzić jakiekolwiek inne lekcje niezwiązane z tematem. Absolutnie. Natomiast powiedziałam atmosfera, dlatego że my jesteśmy troszeczkę taką szkołą też z takimi tradycjami rodzinnymi. Nasi absolwenci już przyprowadzają do nas swoje dzieci.
Mhm.
I to jest wspaniałe, że zawsze z sentymentem wracają do Herberta i o nim pamiętają.
Czy muszą dobrze wspominać, skoro dziecko Mhm.
Dobrze wspominają, tak.
No dobrze, to proszę powiedzieć jeszcze, czy Państwo bierzecie udział w innych jakichś zajęciach? Bo bardzo często widzę jakieś eventy, jakieś miejskie tam, a to tańczą na Placu Biegańskiego, a to inna jakaś, a to poznają miasto, historię. Państwa uczniów nie widzę.
No tak,
Niektórzy dyrektorzy mówią, moje dzieci to mają się uczyć w szkole, a nie chodzić gdzieś tam po mieście.
my troszeczkę działamy tak na swoje konto, ale nie dlatego, że nie chcemy absolutnie działać z innymi szkołami, tak nie jest.
Tak.
Natomiast z tego względu, że my jesteśmy też szkołą społeczną, to ten nasz kontakt ze szkołami publicznymi jest trochę ograniczony, tak? Dlatego, że naszym organem prowadzącym nie jest samo miasto, tylko nasze samodzielne koło terenowe.
Mhm. Tak. Czyli nie zaprasza was miasto na imprezę?
No nie zawsze jesteśmy też zapraszani, ale Jeżeli jesteśmy zapraszani, to jak najbardziej bierzemy w tym udział. My też mamy swoje akcje, dużo akcji charytatywnych, które organizujemy. Bardzo blisko współpracujemy z Hospicjum Częstochowskim.
Mhm.
Co roku organizujemy aukcje charytatywne na rzecz tego.
Czyli jest pozaszkolna taka działalność.
Jest dużo. Bardzo, bardzo dobrze jest też rozwinięta właśnie współpraca z młodszym Herbertem naszym, tak, gdzie starsi nasi uczniowie uczą młodszych uczniów, prowadząc zajęcia poza lekcją.
Czyli to jest ta szkoła podstawowa numer 2, tak?
To jest ta szkoła podstawowa numer 2, tak.
Społeczna. Rozumiem. Dobrze, to zapytajmy teraz o obchody 20 września, jak będą wyglądać.
Mhm.
Z tego co wiem, to będziecie świętować u Zygmunta, ale nie Herberta, tylko przy kościele świętego Zygmunta.
Tak jest. Rozpoczynamy o godzinie 12 mszą świętą, dlatego że będziemy mieć nowy sztandar.
Mhm.
Nowy sztandar będzie już zaprezentowany podczas gali o godzinie 13.
Stary się zużył, rozumiem, tak? Sztandar.
Stary musiał być tak, jest zużyty, musi być nowy, odnowiony, tak jest. Będzie on wręczony przez zarząd i przez rodziców na gali jubileuszu, która się rozpocznie o godzinie 13 w auli Zygmunta.
Mhm. Jakieś specjalne jeszcze wydarzenie będzie, nie wiem, występy artystyczne, jakieś...
Tak, będą występy artystyczne, będą występy naszych absolwentów, będzie taka prezentacja z życia szkoły, jak ta szkoła wyglądała na początku, a jak wygląda teraz.
Mhm.
A później o godzinie 15 wszyscy przejdziemy do budynku szkoły i tam będziemy świętować już w kuluarach szkoły i spotykać się i rozmawiać z naszymi absolwentami, z emerytowanymi nauczycielami.
No właśnie chciałbym zapytać o tych absolwentów, jacy znani absolwenci. Państwo obserwujecie drogę dalszą zawodową swoich uczniów. Możecie się pochwalić, o, nasz absolwent to załóżmy wyleciał w kosmos.
No jeszcze nie wyleciał w kosmos, ale wszystko jest przed nimi.
Jeszcze. Mhm.
Tegoroczni maturzyści wszyscy dostali się na studia, swoje wymarzone. I to jest
A gdzie najczęściej wybierają się?
najczęściej, no niestety poza Częstochowę, są to studia medyczne, najczęściej.
Mhm. Mhm.
Studia też związane z biotechnologią, z fizyką.
Chemia pięknie zdana w 100%.
Chemia pięknie zdana.
Numer 1 w Częstochowie.
Tak. Więc takie bardziej ścisłe kierunki. Mamy stały kontakt. My co roku badamy losy absolwentów, bo to jest też dla nas bardzo, bardzo ważne. No, mamy absolwentów z różnych dziedzin. Agnieszka Olczyk-Kot, też aktorka, reżyserka. Także tutaj nasi absolwenci troszeczkę idą taką artystyczną ścieżką też.
Pięknie dziękuję za rozmowę i chciałbym jeszcze zapytać na zakończenie, czego można życzyć na kolejne koralowe lata, bo to 35-lecie.
A przede wszystkim tego, żebyśmy się rozwijali, żebyśmy
Mhm. Mieli przyjaciół, bogatych sponsorów, bo to też tak.
mieli przyjaciół, bogatych sponsorów właśnie. To by było bardzo, bardzo przydatne, ale przede wszystkim, żebyśmy nadal byli taką wspaniałą społecznością, jaką jesteśmy.
Żebyśmy pielęgnowali nasze tradycje i żebyśmy szli dalej w kierunku takim zgodnym z ideą naszego patrona Zbigniewa Herberta.
Dawno nie byłem u Państwa, ta szkoła nadal jest biało-niebieska, jak pamiętam? Nadal. Pięknie dziękuję. Pani Małgorzata Wrońska była gościem w sieci.
Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję.